Cześć, witajcie w pierwszym odcinku na tym kanale. Um, dzisiaj, żeby nie było tak nudno, że tylko pokazuję konto i tak dalej, to po tym jak już pokażę moje konto, to ym, postaramy się być celebrytą, ponieważ ym, mam sześćdziesiąt, y, sześćdziesiąt siedem znajomych V I P i brakuje mi y, tych znajomych trzydzieści trzy chyba. Um, I właśnie postanowiłam sobie zrobić. Ja przyjmuję ogólnie znajomych od levela jedenastego. Kiedyś miałam jeszcze niższy level, przyjmowałam od hmm, chyba od, tak, od szóstego. I jak bił mi dwudziesty, przez, za co wam bardzo dziękuję. Ci, którzy to oglądają i są w moich znajomych, bardzo wam dziękuję i wysyłam za pomaganie pozdra. Nieważne. Możecie zauważyć, że ja mam te rzeczy na sobie, które ma Patty, e, tylko że na angielskim M S P, ponieważ bardzo mi się spodobał ten strój i postanowiłam go mieć. Więc tak, ogólnie to mój nick to jest Zuzia Fajna pięć sześć siedem, tutaj wam się wyświetli. Em, I będziecie mieli też w opisie. Jeżeli spodoba wam się, em, bo to jest ogólnie seria, Zagrajmy w M S P. I, i, i jeżeli wam się ta seria spodoba, to wtedy pociągnę to dalej i, i zrobię może serię z duńskiego M S P czy coś w tym stylu. Ym, I tak, ym, ja jestem V I P-em, ja jestem Star V I P na miesiąc, a kupiłam sobie V I P-a tak z chyba dwa tygodnie temu, albo, albo trzy tygodnie temu i jeżeli mi się skończy V I P, na siebie taka zła, bo niedługo będzie tydzień unikatów, e, ponieważ jeżeli wejdziecie sobie w Pixie, o tutaj, to ona ma w statusie napisane um, tydzień unikatów, widzicie? No i właśnie tak. <laughs> Ta, jeżeli chodzi o te zadania, stwierdziłam, że nie będę ich robiła, bo tak, ja mam dość dużo zwierzaków. Pokażę wam te wszystkie zwierzaki.
Czekajcie sekundę. Tak. Mam całe dwie strony. I... A poza tym, to ten zwierzak jest taki brzydki, że ja nie mogę. Naprawdę. Mm, osobiście teraz nie będę go szukała, ale naprawdę, ja widziałam go i on jest mega brzydki. Ja nie mówię, że... bo może komuś się podoba, no ale moim zdaniem jest serio brzydki. I tak, um, więc jeżeli byście się pytali, to ja nagrywam kama, e, kama, kamasztias, momencik. No właśnie sobie i sobie posłuchamy.
Camtasia Studio.
Okej, kam... Dobra, ja będę mówiła kamastię, bo nieważne. No i nagram Kamastię Studio. Um, I tak, jestem jury. Słyszałam, że jury jest trudniej zdobyć, a celebrytę łatwiej. Nie wiem, czy to jest prawda, ale tak po prostu słyszałam. I to jest dziwne, bo jestem jury, a celebrytą nie jestem. Więc dobra, najpierw zajmiemy się tym, bo ja już wam chyba pokazałam moje konto. Ale jak w następnym odcinku to będzie taki odcinek plus, czyli jeden zagramy w M S P, czyli taki sam tytuł, tylko że będzie plus. I tam będę tworzyła mm, po przyspieszeniu ten mm, komplet, mm, bo mam dość dużo kasy, to znaczy, wiecie, jakby się, no dobra, teraz nie sprawdzę, no ale jakbym kupiła po prostu, mm, bo mam pakiet srebrny, em, to miałam piętnaście tysięcy i, i sto dziesięć diamentów, a mam dwadzieścia diamentów i tysiąc trzysta trzydzieści um, Starcoins. Kurczę, wszyscy mówią, że jest dzień unikatów. To znaczy, że sama wam wcześniej nawet pokazałam. Ale ja tych tu unikatów nie widzę i chyba dopiero wkrótce będzie ten... No dobra, nieważne. No to już zabieramy się za pójście do czatu, pójście do klubu V I P i po prostu... Kurczę, ja sobie muszę tego zwierzaka usunąć, bo ja nie lubię chodzić ze zwierzakami. Mhm.
Mm. To tak. O, ona tu wygląda jak ta. A, dwudziesty level, to ten co ja zaprosimy ją. Dobra, wróciłam. Mm. Już pozapraszałam prawie wszystkie, tylko jeszcze tu zaproszę. Czy wszyscy tu mają dwudzieste levele? Tylko jedna ma osiemnaście. No. Idziemy do następnego chatroomu. Który masz level? Dobra. Wszyscy, którzy mnie zaproszą, potem, potem bo przyjmuję, bo jak wyjdę w znajomych i zobaczę, mnie zaprosił, to mam od razu level pokazany i nie muszę wchodzić specjalnie w profil, żeby to sprawdzić. Um, mogę ciebie przyjąć, to znaczy zaprosić. Dobra, wiecie co po prostu zrobię? Dobra, po prostu napisałam, żeby zapraszali do znajomych. Dobra, idziemy dalej. Tu jest, kurde, no ja chciałam jeszcze jednorożca. Jednorożce są najlepsze. Ale nie no, najlepsze są pegazorożce. Pegazorożce wymiatają. Uuu, jakiś tutaj chłopaczek jest. Amo, serduszko. Serduszko. Ale to nudne, bo takie mam lagi, mega lagi, że po prostu... O Boże, on ma ósmy level. Ja nie chcę go znajomych. No kurde! Boże, co za lagi. Mm, dlatego nie widzicie, ale ja się normalnie łapię za głowę. Hmm. Osiem osób mnie zaprosiło. Okej. Jeszcze raz napiszę.
Ojeju. Dlaczego? O M G. O Boże, ktoś ten zrobił Diamond Trade. Jesus Christ. Wow, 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 wow. Dobra, słuchajcie, postanowiłam, że zrobię po prostu chat off. Chat off. Kurde, nawet mi na... Dobra. Chyba muszę się znowu zalogować. To zaraz do was wracam. Ej, słuchajcie. Mm, chciałam wam powiedzieć, że od um, siódmego do czternastego kwietnia jest tydzień unikatów, czyli mm, w czwartek się zaczyna. Kończy się w czwartek za tydzień. Także no. Teraz to ja poprzyjmę tych znajomych. On tak miałem zrobić czatowa. No, napiszę, albo nie, bo to jest bez sensu, jeżeli mam czatowa i mm, po prostu napiszę, że nagrywam. Mam, mam nadzieję, że nie przeszkadza to, że jem swoją umę. To wszystkie osóbki poprzyjmujemy. Okej. Ile mam? siedemdziesiąt jeden. No, no, no. Okej. Okay. Mm, to idziemy dalej. Sobie znajomych przyjmować i pododawać. Kurczę, ile już to nagrywam? jedenaście minut. Aha, i filmiki maksymalnie, ale to już takie maksimum. To trwały dwadzieścia pięć minut. To jest po prostu max, max, max. Nie, to nie jest imię, tylko... <laughs> Nie, ale tak po prostu ten. Oby mi... A nie, bo jestem V I P w sumie. To mi starczy.
Słuchajcie, słuchajcie, ona tutaj ma tego wielkanocnego. Jeżeli chcecie sobie zobaczyć, to on wygląda tak. Nie wiem, jak on wygląda y, po wyrośnięciu, no ale się on tam nie podoba. No. Ciebie zaprosimy. Ciebie też zaprosimy. Hej, jak widzicie, ja już mam osiemdziesiąt osiem znajomych V I P i jestem mega zadowolona, mm, ponieważ jeszcze tak mało tych znajomych mi brakuje. Zapraszam, dobra, nie będzie gościu. Masz blisko do jedenastego. Ciebie też zaproszę. Kogoś nie zapraszałam, może ty? szesnasty spoko. Dobra, mm. Patrzymy. No, osiemdziesiąt osiem. Dobra, idziemy do innego. No, przyjm-, przyjmujecie. Idziemy dalej. Tutaj gdzie idziemy? Na dół zjedziemy sobie. Może szafir. I będzie. Mm. W ogóle to na ten Diamond Ride to się to, to po prostu zatrzymałam w połowie, bo nie chciałam, żebyście widzieli, mm, jakie mam okropne lagi.
Także no. Już piętnaście minut nagrywam. O matko. Ciebie zaprosimy. Jakoś mnie zaprosimy. Okej, bo to... To... Zapraszamy cię. Katie Killer. Okej. Mm. Chyba stąd to już wszystkich. Ja mam znajomych. V I P. Mm. Chyba żeby to zobaczyć, to będę musieć się wylogować i vlogować. Mm. Um, nic. Tu jest dużo osób. Jest już siedemnasta jeden. Kurde. Mm. Ojeju. Czy to nie są te same osoby? Eee, jaki konkurs? Mm, nie wnikam. Nieważne, nieważne. Dalej, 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 szybko, szybko. Dobra, ciebie... A nie, ciebie już mam. No, siebie chciałam zaprosić. Ale nie, to jakaś taka baba. Roza jakaś. Ruda. Okej, nie wnikam. No, ja chcę cię przyjąć. Matko.
Dobra, jeszcze teraz wyloguję i vloguję. No i mnie ktoś zaprosił. Okej, nie wnikam. Dobra, kurde, bo ja o siedemnastej trzydzieści mam zajęcia. Także no, pozdro. Ale na szczęście tutaj przyjeżdża do mnie do domu, także mam osobiście dobrze. Mm. Ja mam znajomych V I P. sto jeden, jestem celebrytą, juhu. Jestem celebrytą? Jestem celebrytą. Dobra, więc jeżeli mm, już jesteśmy tu sobie, to ja bardzo wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, wszystkie linki będziecie mieli w opisie, jak też będziecie mieli mojego snapa. Mm, więc no. E, dobra, to widzimy się w następnym odcinku. Cześć!